Halo, dzień dobry, jest godzina 5:15, jesteśmy w województwie pomorskim na północy kraju. Dzisiaj będziemy szukać borowików, koźlarzy i kurki. Nie przedłużam, zaczynamy! No i dzisiaj, moi kochani mili, zaczynamy od pięknego borowika. Ale jest śliczny. Ale ma trzon długi. Ale jest konkretny. Proszę Państwa, tak zacząć dzień życzę każdemu. Ale piękny start. Szukamy dalej. Chodzimy, chodzimy, chodzimy. I proszę Państwa, kolejny, jakże śliczny borowiczek. Ale piękny. Ale śliczny. Zobaczcie sami. Piękny. Lecimy dalej. No kochani, mi już oczy wyleciały z orbit. Widzę tutaj trojaczki. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Tu jest pierwszy. Obok jest drugi. I u góry jest jeszcze maluszek. O, takie chwile są najpiękniejsze. Zobaczcie. O, mamy jednego. Mamy już dwa. I mamy trzy piękne sztuki. Jak ta lala. Lecimy dalej. Chodzimy, chodzimy, chodzimy sobie. I zobaczcie, jakiego pięknego koźlarza udało się tutaj namierzyć. Pięknie ubarwiony. I spróbuję wam pokazać w oddali. Również tam jest jego młodszy braciszek, schowany za patykiem. Zobaczcie. Ale ma piękne kolory.
A, tu jest jeszcze miła niespodzianka, bo oprócz tego koźlaczka jest też jego pokrewny koźlarz babka. Lecimy dalej. Tutaj niestety już koźlarze doczekały swojej starości, także nie będziemy ich zrywać. Stoją pięknie ukryte. I jeszcze tutaj był jeden, ale pójdziemy trochę dalej. Chodźcie ze mną. Chodźcie. I zobaczcie tutaj, jaki ładny. Ale on ma kolory. Zobaczcie sami. Piękne. Szukamy dalej. I udało się namierzyć kolejnego przepięknego, przecudownego, najukochańszego borowiczka. On jest przepiękny. Dzisiaj chyba największy. Postaram się go wam z różnej perspektywy pokazać. O, ale cudek. Zobaczcie sami. Ale piękny. Śliczny. Lecimy dalej. Coś wam pokażę. Zobaczcie już, jakie piękne. A przed chwilą nie mogłem nacieszyć oczu z tego. A idę tutaj, idę tutaj. I zobaczcie, co tutaj pięknego stoi. Jak cała moja ręka. Pokażemy go pani. Ale piękny prabusek. Ale ma kolory. Oliwkowe rurki. Tak się prezentuje. Niesamowite. Szukamy dalej. I namierzony cudowny usiatek na górce. Zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Śliczny. Szukamy dalej. Szczerze, że dzisiaj to mi aż ciężko uwierzyć, że takie piękne prawuski stoją, ale jest kolejny. Też ślicznej urody. Podejdziemy zaraz do tego pana. Dzisiaj mamy 13 lipca. A żeby wam nie skłamać, to ostatnio polska reprezentacja w drugim składzie pokonała Brazylię i Iran. Męska siatkówka, także widzicie, że nie ściemniam. Jestem w lesie i szukam dalej. Tu już niestety jeden prawusek dożył swojej starości. Biedaczek. Ale zobaczcie teraz, co tu się dzieje. Ten to jest olbrzym. Normalnie gigant. To jest moja ręka. On jeszcze wystaje. Niby rośnie, ale podejrzewam, że jest przeżarty. No, średnica talerza. Zobaczcie tylko te kolory. Zostawiamy go. Niech się rozsiewa. Niech przynosi więcej grzybków w las. Szukamy dalej. Już się chciałem oddalić od tego miejsca, ale powiedziałem mu, że ostatnie spojrzenie w te krzaczuszki i zobaczcie, przed chwilą mówiłem, że nie będę go zrywał. W zamian od losu dostałem młodziutkiego borowika. Przed Państwem on. A tak się prezentują w nowym koszyczku. Pędzimy dalej. Proszę Państwa, ktoś tu się przed Państwem ukrywa. Schowany niczym snajper w pozycji strzeleckiej. Piękny. Tak ładny. Pokażemy go. Ale ma trzon gruby. Niesamowity. Piękne są te borowiki. Idziemy dalej. Jeszcze przed Państwem prezentuje się oto tu taki maluszek.
Tak się rozglądałem, ale nie ma więcej. Pojedyncze dzisiaj tak stoją. Tam z początku filmu udało się tylko 3 w jednym miejscu namierzyć, potem 2. A tak to trafiają się pojedyncze. Szukamy dalej.
Kochani grzybnięci, na dzisiaj kończymy grzybobranie. Jak widzieliście na filmie, udało się namierzyć kilkanaście borowików, kilka koźlarzy, 3 podgrzybki. Innych grzybów nie stwierdziliśmy, nie było kureczek. Troszkę dzisiaj sobie pogadamy na koniec, jak wyglądała sytuacja. 2 tygodnie temu była ekstremalna susza, co słyszeliście i widzieliście na filmie. Potem był tydzień w miarę zimny i od zeszłej niedzieli zaczęły się opady deszczu. Te opady deszczu były dosyć mocne, tak mi się przynajmniej wydawało, bo w środę nawet czy we wtorek padało cały czas w Gdańsku i myślałem, że w lesie będzie o wiele bardziej mokro. Niestety rzeczywistość jest zupełnie inna. Dalej jest sucho, grzybków jest mniej, jak się trafiają to pojedyncze, czasem 3 sztuki, czasem 2, ale generalnie trzeba się nachodzić, to nie jest tak, że to o, tak znalazłem te grzybki. Byliśmy w lesie gdzieś około 2-2,5 godziny, no i tyle, co udało się nazbierać, widzicie tutaj na dole. Jak będzie dalej? Nie wiem, ale zapowiadają ekstremalne znowu upały. Życzę Wam wszystkim urlopowiczom tej pięknej pogody, ale las też potrzebuje przyroda deszczu. Także równowaga jakaś w lesie musi być. Ja na pewno sprawdzę, jak dalej będzie z tymi grzybkami, a na dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!